Ofiara Noego ilustruje epilog potopu, w którym Noe po opadnięciu wód składa Bogu hołd i dziękczynienie za przejaw łaski i miłości do ludzi. Pierwowzorem graficznym sceny jest drzeworyt Bernarda Salomona. Malarz nieco zmienił kompozycję drzeworytu, eksponując postać Noego klęczącego przed ołtarzem i osób wykonujących prace polowe. Pierwotnie naczynie zostało przypisane Urbino i datowane na połowę szesnastego wieku. Jednak pewne cechy, sposób opracowania postaci, rysunek palców o spiczastych opuszkach, fizjonomia Noego, żywa, soczysta kolorystyka oraz inskrypcja z charakterystycznymi L i H przerywana kropkami wykazują związki z warsztatem Amazonek działającym w Faenzy w drugiej połowie szesnastego wieku. Podobną inskrypcję można też znaleźć na niektórych pracach przypisywanych weneckiemu warsztatowi Domenega da Wenecji.